Hej, cześć, siemano, z tej strony ja, Tofirex, to jest odcinek informacyjny. I w tym odcinku właśnie wam się zapytam, co chcecie. Plazmę Bird, Birds, Birds dwa, antyterrorystów, Counter-Strike'a czy recenzję jakichś filmów. No, chyba że jakieś tam gry przeglądarkowe, na przykład Kingdom Rush, nie wiem, moja farma, coś takiego. No, jak C S to już by był jakiś multiplayer, antyterroryści to ko-, kooperacja albo sam. No jeszcze może Minecrafta. Też dodamy w Minecrafcie to wieloosobowy albo single. A w Plasma Birds, Bird, Bird, dobra, plazma jakaś tam, to tam multiplayer i single player. Tak postaram się teraz na zmianę. Jedynka i dwójka. Znaczy w jedynce to nie ma tam wieloosobowego. No, to na razie są moje te, tylko te wam propozycje. Dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Z wami był Tofirex. Na razie.